Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Darek. E, dzisiaj będą pytania i odpowiedzi. Mm, nie będziemy dzisiaj kręcić nic o budowie łódki. E, parę fajnych pytań zadał mi Karol na Facebooku i Karolu, chciałem Ci odpowiedzieć na te pytania wszystkie. E, nie zadawałeś monotonnych pytań, czyli ile wyjdzie łódka, ile to kosztuje, w jakich sklepach kupujesz i tak dalej. Napisał mi to Karol K. Nie chcę czytać nazwiska, bo nie wiem, czy, czy by sobie życzył. Jest tych pytań dziewięć. I chciałem Ci, Karolu, odpowiedzieć na wszystkie. Myślę, że innym osobom też się to przyda. Wypunktowałem sobie tutaj, żeby nie pominąć żadnego. I będziemy czytać po kolei. Znaczy, aha, w sumie może trochę od końca. Zdaję sobie sprawę, że zasypałem Cię lawiną pytań, a na połowę pewnie uzyskam odpowiedź w kolejnych odsłonach projektu. Tak, zgadza się. Pewnie, no może nie wszystkie, ale pewnie parę pytań, których tutaj zadałeś, w kolejnych odcinkach na pewno, na pewno opowiem. Lawiną pytań, no w sumie dobrze. Nie lubię odpowiadać, szczerze powiem, tak na jedno pytanie. I tak, nie wiem, tych pytań od tych osób jest setkę dziennie. Wolę odpowiedzieć w formie wideo, czyli na tych dziewięć pytań, te, które ty mi zadałeś. E, dobra, i teraz tak, lecimy w sumie po kolei. Jaki jest moduł wideo nadawczo-odbiorczy zastosowałeś w swojej łódce? Domyślam się, że są minimum dwa dwukanałowe. Ehm, Wszystko, wszystko myślę, że przygotowałem się dość dobrze do tego materiału. Wszystko tak naprawdę rozebrałem, nawet rozebrałem swoją łódkę, żeby Ci wszystko pokazać. Mój tor wideo i tak dalej. Tor wideo jeden z wielu wyciągnąłem ze swojego drona, czyli z takiego modelu samolotu latającego. Dobra, no to co, zaczynamy. Czyli jaki moduł wideo nadawczy-odbiorczy zastosowałeś w swojej łódce? Domyślam się, że jest dwukanałowy. Wiesz co, tor wideo kupiłem z Range Video. Możecie sobie znaleźć na internecie Range Video. I teraz tak, dwukanałowy. Wiesz co, on tych kanałów ma tak naprawdę dziewięć. Od, ja akurat kupuję na jeden przecinek dwa gigaherca ze względu na to, żeby się za bardzo nie zakłócał z mm, aparaturą na dwa przecinek cztery gigaherca, bo są też takie tory wideo na dwa przecinek cztery, ale wtedy to się zakłóca dość y, nieźle z aparaturą i jest krótki zasięg. Y, ten tor wideo ma, z tego co wiem, możecie sobie sprawdzić też w specyfikacji, ma od, bodajże osiem lub dziewięć kanałów. Od dziewięciuset megaherców do bodajże tysiąc trzysta albo tysiąc czterysta nawet, więc ten zakres jest bardzo duży. Jakby ktoś miał odbiornik na przykład, czy tam nadajnik na dziewięćset herców, to to tak samo obsłuży. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tak wygląda nasz nadajnik wideo. Jak widać, jest nazwa firmy Range Video. Tutaj mam jeszcze dokupiony taki filtr, yy, antena. Wszystko jest kupione dokładnie w tym samym sklepie, czyli z Range Video. I teraz tak, Range Video jest w Miami. Tak naprawdę, jeśli chodzi o budowę łódki typu regulatory napięć, silniki i tak dalej, kupuję w Polsce, ale na przykład tory wideo, aparatury, jakieś droższe rzeczy kupuję wszystko ze Stanów. Dokładnie tak samo się kupuje jak w Polsce. Dokładnie, dokładnie tak samo płacicie, ja płacę kartą i jest mi wygodniej i wychodzi to hmm, za tą jakość, którą oni tam mają, wychodzi dużo taniej, bo tak naprawdę te systemy, aparatury, które ja kupuję z Hobby Kinga, wychodzą mi w granicach stu siedemdziesięciu złotych, ale to sobie można też sprawdzić. Możecie sobie wejść na stronę Hobby Kinga i, i zobaczyć na aparaturę. Dobra, ale nie o tym będziemy mówić. Czyli odbiornik, e, dokładnie nadajnik wygląda w ten sposób. Nawet tutaj macie opis jeden przecinek dwa gigaherca i on ma tych kanałów osiem, osiem albo dziewięć z tego co wiem. E, dobra. Dobra, teraz tak. Lecimy, lecimy z kolejnym pytaniem. Jaki był ich koszt? Znalazłem kilka, ale koszt na przykład jednego z nadajników to dwieście złotych, odbiorników prawie tyle samo. Czy naprawdę tyle to kosztuje? No, niestety tak. Tyle to kosztuje. E, to znaczy, mm, powiem tak, myślę, że mógłbyś to kupić taniej, ale ja nie gwarantuję jakości. Nie wiem, jak to będzie działało, czy ci się to spali, czy nie. E, nadajniki wideo dość e, nieźle się nagrzewają na dwanaście woltów, ale to specyfikację techniczną e, elektryki, jak to podłączyć i tak dalej i pod jakie napięcie też znajdziecie na Range Video.
Ja kupuję odbiornik i nadajnik po sześćdziesiąt pięć dolarów, czyli odbiornik sześćdziesiąt pięć, nadajnik też sześćdziesiąt pięć, więc możecie sobie to przeliczyć, ile to wychodzi, ile to wychodzi w, na polskie, no plus oczywiście przesyłka z Miami, która wychodzi dość dużo, więc ja jak zamawiam, to zamawiam tego parę sztuk dla siebie i dla znajomych. Jaki jest zasięg toru, jaki jest zasięg takiego toru wideo? Ha, dobre pytanie. Wiesz co, ja w łódce sprawdzałem, tak naprawdę zależy to po pierwsze od tego, jaki masz nadajnik, jaki on jest mocny, czyli ile ma miliwat. Może być dwieście, trzysta, jeden, jednowatowy. Tak naprawdę bardzo zależy od nadajnika, czyli to, co macie w łódce, i bardzo zależy to od anten. Tor wideo na takich antenach, które ja tu mam, to jest antena nadawcza i odbiorczą mam taką samą. I teraz tak, w łódce sprawdzony zasięg toru wideo był pięćset metrów i nie było żadnych problemów, aż moim zdaniem dziw, że na takich antenach. My w swoich samolotach, czyli w tych dronach, które latamy F P V, czyli nie patrzymy na samolot, tylko patrzymy na monitor, czy tam na gogle, na przykład tak jak ja mam gogle wideo. My lataliśmy, żeby cię nie skłamać, piętnaście kilometrów, ale mówię, to było w powietrzu, było to na takim zestawie, tylko z innymi antenami. I myślę, że piętnaście kilometrów to nie był koniec tego zasięgu, jedynie co aparatura nas niestety trzymała. piętnaście kilometrów urywał nam się zasięg R C, czyli nie mogliśmy sterować, ale wideo było i to było bardzo dobre, więc polecam z Range Video ten tor. Ok. Aha, co, co jeszcze? Ja na przykład jak latam swoimi dronami, zrobiłem sobie taki moduł Diversity. Ja sobie go sam zrobiłem z wyświetlaczem L C D. I teraz pokrótce, co to jest Diversity. Diversity jest to układ dwóch odbiorników wideo, czy tam dwóch torów wideo, gdzie ja podpinam sobie tutaj dwie anteny w polaryzacji pionowej i w polaryzacji poziomej. Ze względu na to, że przy samolotach jest tak, że w zależności jak się obrócisz samolotem, nadawanie wideo jest w pionie lub w poziomie i to jest dość ważne. No w łódce jest tylko tak, jak ustawisz sobie antenę. Jeśli sobie ustawisz ją w polaryzacji poziomej, to antenę na brzegu w polaryzacji poziomej też ustawiasz i jest ok. W trakcie właśnie jak się lata samolotem, no to jest to troszeczkę inaczej i mówię, ja zrobiłem sobie taki moduł Diversity swój Tak to troszkę ordynarnie poobcinałem, ale spełnia swoją rolę. Dobra, następne pytanie. Jakie kamerki do tego zestawu? Czy pracują one pod dwanaście woltów, czy trzeba dodać do tego jakiś stabilizator napięcia? Tak, one pracują na dwanaście woltów. Tak naprawdę napięcie od bodajże dziewięć do chyba piętnastu woltów. Ja podpinam to pod dwanaście woltów łódki. Działa super. Pod Lipole podpinam to w dronie swoim pod jedenaście przecinek jeden wolta, więc one tam mają troszkę więcej, bo mają ponad dwanaście i działa to ok. Mm. Jakie kamery używam? Małe, płytkowe. To jest na przykład taka kamera. To jest kamera z wyższej półki. To jest kamera z wyższej półki z O S D, czyli z opcją wyświetlania różnych bajerów na niej. E, ona kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów, też z Range Video. E, kamery są dość drogie, od razu powiem. Czyli tak pracuje na dwanaście woltów. E, jaki T V, czy może jest to sam ekran L C D, czy zasilany jest również z baterii LiPo? Jaki czas pracy takiego T V na takim pakiecie? Wiesz co, zależy to od pojemności pakietu. Ja mam to w ten sposób zrobione. Rozkręciłem specjalnie tak naprawdę dla Ciebie. Tutaj zrobiłem sobie włącznik i u mnie wygląda to tak. Łączymy. Tylko nie będzie teraz żadnego obrazu. Jak widać nawet. E, wiesz co? Y, jak widać, jest tutaj bateria lipolowa tysiąc pięćset miliamperogodzin. I teraz do Twojego pytania. E, jaki T V, czy może jest to sam ekran leży? E, w moim przypadku jest to telewizor, który rozkręciłem z pudełka, bo nie mieściłby mi się do tego z baterią i z e, odbiornikiem wideo. E, czy zasilany jest również z Lipola? Tak, jest, w moim przypadku jest z Lipola. E, jaki czas pracy takiego T V na takim pakiecie? Wiesz co, mi ten telewizorek pracuje około godziny, półtorej mniej więcej ciągłej pracy. I teraz powiecie tak, o kurde, godzinę, godzinę pracy takiego telewizorka, no to kicha, to bardzo krótko, przecież się wyjeżdża na parę dni. Wiesz co, ym, To jest tak, że mi to wystarcza gdzieś na trzy cztery dni e, pracy cały czas. Nie doładowuję go nad wodą, z czego zrobiłem sobie wyjście, że można go doładować. E, wiesz co, e, tak naprawdę ja z, że tak powiem, echosondy korzystam jak tylko pływam, więc jak płynę na przykład w dane miejsce, nie potrzebuję sondować, telewizorek jest wyłączony. Jak wiem, że chcę sobie przysondować tam dno, gdzie jest spad i tak dalej, włączam go, więc to jest dziesięć piętnaście minut. Jak go wyłączam, trochę bateria się doładowuje. Od razu powiem Wam taką rzecz, że najlepiej, żebyście sobie kupili jakiś odtwarzacz D V D na przykład z wejściem wideo, żebyście mogli tor wideo podłączyć, tak aby miał na przykład telewizor D V B T. Fajna rzecz na rybach, jak jedziecie gdzieś na zasiadkę, na przykład na dwa dni, czyli z nocą, możecie sobie telewizję pooglądać cyfrową, możecie sobie płytę tam wsadzić i, i możecie na przykład to podpiąć pod y, y, akumulator żelowy. Możecie sobie jakąś żelówkę kupić. Na przykład ja mam tutaj taką żelóweczkę. I żelówka na pewno w tym przypadku wa- waszym, takim jak ja bym wam polecał, będzie, będzie na dłużej, bo, bo jak zaczniecie oglądać telewizję, no to pewnie ze trzy cztery godziny, może i dłużej nawet. A to wystarczy, taka żelówka wystarczy nawet na parę dni. Także, także, także spoko. Dobra, teraz tak. Następne pytanie. W jaki sposób rozwiązałeś przełączanie z jednej kamery na drugą na zasadzie serwa ślizgowego po jakimś mechanizmie przełączniku? Tak, dobrze, dobrze tutaj napisałeś. Zastosowałem to na serwie. O, mój kotek tutaj wyszedł. Zastosowałem to na serwie. Już Ci pokażę, Karolu. To konkretnie jest wideo dla Ciebie. Inni się może też coś z tego nauczą. Tak, zastosowałem to na serwie. W taki w moim przypadku bardzo ordynarny sposób. E, czyli kamery są podłączone do masy i w sumie jednej z łódki, prawda? E, a tutaj jest tak, że zasilanie e, kamery idzie e, do tego przełączniczka. O, tu. I przełącza się zasilanie albo na jedną kamerę, albo na drugą. W ten sposób, na serwie. Może mi się uda to pokazać. O. W ten sposób.
Dobra, czyli tak, czyli jest na serwie, jest na przełączniku. Ja to zrobiłem w najprostszy sposób. Wydaje mi się, że po prostu będzie bardzo trwały. Nie chciałem jakichś modułów sobie konstruować z elektroniką, które by to przełączały, żeby elektronika to przełączała. Chciałem to w prosty sposób na serwie zrobić. Wydaje mi się, że taki jest najlepszy. Dobra, jedziemy z następnym pytaniem, czyli jest to przez przełącznik. Zaciekawił mnie również przycisk do echosondy umieszczony na e, łódce. W jaki sposób rozwiązałeś to sterowanie? Czy jest to po prostu dodatkowy przełącznik podłączony równolegle do y, oryginalnego? Tak, y, rozkręciłem swoją echosondę. Już Wam pokażę jak. Tylko to zrzucamy. Mianowicie rozkręciłem echosondę, tylko u mnie to, tak jak mówię, też troszkę ordynarnie wygląda. E, dla klienta zrobiłbym to dużo fajniej, dużo lepiej. O, jakby ktoś chciał wiedzieć, jaką mam echosondę, żebyście nie zadawali pytań. Z dual bandem ona jest. Um, I tak, tak Karolu, y, zamieściłem to, y, czyli podpiąłem się pod przyciski echosondy, rozkręciłem ją, przy, podpiąłem się po nie. Czy jest to po prostu dodatkowy przełącznik równolegle do oryginalnego? Tak, jest to przełącznik do, podpięty równolegle do oryginalnego. E, tak się zastanawiam, dlatego że swoją echosondę chciałbym zostawić bez ingerencji w jej rozkręcenie, tak aby była wyciągana do pontonu. Wiesz co, yy, tak założeniem, że maksymalne zwiększenie, yy, czy zalecałbyś dodatkowe zasilanie dla echosondy, by maksymalnie zwiększyć yy, czas pływania łódki? Yy, nie. Czemu, czemu bym nie? Ze względu na to, że nie chce mi się ładować, kombinować z kolejną baterią. Najwygodniej mi było podpiąć pod ładowanie, to znaczy pod zasilanie mojej łódki, czyli pod to samo, które jest łódka. Echosonda jakichś wielkich mega prądów nie bierze. Sprawdzałem, dość, ma dość mało prądu bierze. Dużo więcej bierze tor wideo na przykład. Można sobie zrobić to na przycisku, ale pomyślcie sobie tak, macie na przycisku w łódce na przykład taki tor wideo, można to z aparatury też zrobić oczywiście. Macie taki przycisk na przykład w łódce i yy, popłyniecie gdzieś i stwierdzicie, o kurczę, zapomnieliśmy włączyć echosondę, więc yy, ja mam to zasilane z łódki cały czas. I jak ja to mam rozwiązane? Widzisz, Karol, mm, moja echosonda jest wypinana Czyli mogę ją zastosować, mogę ją szybko, tutaj mam taki, taką opcję na magnesach zrobiłem i mam taką wtyczkę. I to jest do tych dodatkowych przycisków, które są na łódce, też ci to, też ci to pokażę. Czyli wygląda to w ten sposób. sześć pinów, bo trzy przyciski oczywiście. Tak to wygląda od strony łódki. E, także jak widzisz, mogę sobie echosondę wyciągnąć w każdym momencie. Zajmuje to trzydzieści sekund, mniej więcej czterdzieści może. E, mogę sobie wyciągnąć w każdym momencie echosondę z łódki, bo jest na magnesach przyczepiana, i wziąć sobie ją na ponton, na łódkę, na cokolwiek chcę. Także ja to tak zrobiłem też właśnie pod kątem tego, tak jak ty mówisz, że chciałbyś sobie to na ponton wyciągać. Ja dokładnie tak samo chciałem to zrobić, czyli nie chciałem tego na stałe montować. U kolegi w łódce będziemy najprawdopodobniej podobną echosondę też tak montować i też tak zrobimy, żeby była wyciągana. Czy zalecałbyś dodatkowe zasilanie dla echosondy, aby maksymalnie zwiększyć pływanie łódki? To już powiedziałem, że nie. Nie, nie chce mi się bawić z dodatkowymi bateriami, duperelami i tak dalej. Odnośnie jeszcze... Ok, to było to pytanie. Następne pytanie. Odnośnie jeszcze samej aparatury, stanowiącej w filmie Budowa łódki zanętowej zapowiedź. Opowiadałeś o radiu dziewięciokanałowym, ale nie zrozumiałem jednej rzeczy odnośnie dołączonego modułu. Czy wspomniany moduł rozszerza radio dodatkowe kanały, czyli dziewięć kanałów modułu? Jeśli tak, to ile w sumie kanałów wykorzystujesz w swojej łódce? Nigdy nie miałem do czynienia, ble, ble, ble. Nie będę wam tego czytał wszystkiego, brakuje mi kanału. E, tak, e, ogólnie wygląda to tak, że jasne, moduł, moduł, na przykład tutaj macie aparaturę na trzydzieści pięć megaherców. Jeśli chcielibyście ją przerobić na dwa przecinek cztery gigaherca, bardzo prosto wyciągacie oryginalny moduł trzydzieści pięć, y, trzydzieści pięć megaherców. Nie, pewnie nie złapię mi ostrości. Jest. trzydzieści pięć megaherców, wyciągacie oryginalny moduł, wkładacie na dwa przecinek cztery gigaherca i teraz y, możecie zrobić tak. I teraz możecie zrobić tak, że faktycznie moduł wam, nie wiem, macie aparaturę czterokanałową, y, jeśli jest tylko możliwość do tej aparatury wsa- do wsadzenia modułu, wsadzacie sobie wtedy moduł nadawczo-odbiorczy, wtedy są inne odbiorniki całkowicie i możecie sobie na przykład z aparatury czterokanałowej zrobić aparaturę dziewięciokanałową.
Jeszcze inna opcja jest taka, czy w ogóle aparatura posiada przyciski. Jeśli nie posiada, będzie trzeba kombinować, żeby na przykład y, dowiercać miejsca na przyciski na aparaturze i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli aparatura ma bardzo dużo przycisków i ten moduł e, wepniecie i będzie wykorzystywał, no to ok. Z reguły moduły są pod konkretną aparaturę. I niekiedy jest tak, że jeśli aparatura jest ośmiokanałowa, to moduł tak samo na przykład o zwiększonym zasięgu, tak jak jest u mnie, czyli ten FrSky'a jest tak samo ośmiokanałowy. Więc moduł tak, jak najbardziej. Mam jeszcze tutaj taką Futabę siedem C i tam zastosowałem moduł na czterysta trzydzieści trzy megahercy i faktycznie aparaturę mam tam e, siedmiokanałową, a rozbudowałem ją modułem na cztery trzy trzy do dwunastu kanałów, bo ma tyle przycisków, mogłem tyle wykorzystać i tyle mi się przydaje. I teraz tak, co tam jeszcze w tym pytaniu jest? Brakuje mi kanałów, rozumiem, że jest to uzależnione od tego, jak dużo chcesz mieć bajerów w swojej łódce, ale myślę, że jest więcej niż hmm, u ciebie. Wiesz co, tak, faktycznie jest to uzależnione tym, ile chcesz mieć bajerów w łódce. Powiem tak, yy, kanałów nigdy za mało nie jest. Ja mam osiem, fajnie jakby było dziesięć, yy, bo tak naprawdę właśnie wyłączanie diod, obrysówek, wyłączanie halogena i tak dalej, i tak dalej, i tych kanałów się robi multum. Będzie to w następnym filmie o aparaturze, który będzie po tym filmie. To na Facebooku nawet napisałem ostatnio, jakie odcinki dokładnie będą po kolei, teraz następne trzy bodajże. E, nigdy nie mów, że nie wykorzystasz tyle kanałów, bo ja myślałem, że osiem kanałów mi wystarczy, okazało się, że fajnie by było, jakby było dziesięć. Więc kup sobie najlepiej aparaturę Turnigy, polecam. E, akurat właśnie mogę się pochwalić, przyszła do mnie paczka z Hobby Kinga, o, w której, w której zamówiłem chyba trzy czy cztery aparatury dla znajomych. Jedną do tej łódki, którą będziemy robić, jedną dla kolegi, drugą też, trzecią też. Nic na zarobek niestety. Albo stety. Dobra, czyli tak, w sumie masz odpowiedziane. Moduł tak zwiększa, nie za, za każdym razem. Jeśli aparatura obsługuje więcej kanałów, to tak, jasne, zwiększysz na przykład, nie wiem, z dziewięciu do dwunastu. Ja na przykład w swojej Futabie mam z siedmiu do dwunastu kanałów zwiększone. Kanałów jak najwięcej. Aparatura Turnigy bodajże dziewięć X.
Tak, Turnigy dziewięć X polecam jak najbardziej, myślę, że Wam wystarczy. E, następne pytanie. Ogniwa. W Twoim e, przypadku Lipol dwa sześć amperogodzin razy cztery równolegle daje dziesięć amperogodzin. Jak to się ma do warunków na wodzie, na jaki czas pływania e, podczas testów wystarczyło Ci te pakiety? Nie wiem. Szczerze powiem, nie wiem, ze względu na to, że wcześniej, wcześniej miałem dwa pakiety, takie same, ale dwa podpinałem, a nie cztery. E, wiesz co, na ile mi wystarczało? Tak naprawdę to jest pojęcie względne. E, tak naprawdę wygląda to tak, w zależności ile wywozisz, yy, czy komuś jeszcze wywozisz, ile razy wywozisz. Może być tak, że pojedziesz na zasiadkę tygodniową i tych pakietów wystarczy Ci na calutki tydzień, ze względu na to, że nie będzie brań, nie będziesz łódką pływał. A może być w drugim przypadku tak, że pojedziesz na ryby, będziesz miał brania systematycznie mniej więcej co godzinę i co godzinę będziesz wywoził i tych pakietów Ci nie starczy nawet na przykład na pół dnia, prawda? Ale konkretnie odpowiadając Ci na moje, na to Twoje pytanie, nie sprawdzałem, nie wiem na ile. Bardzo fajne pytanie. Mam zamiar za niedługo jechać na testy. Nie wiem, czy pojadę sobie na Rybnik, czy pojadę sobie gdzieś tutaj do Krakowa, koło siebie. Mam taki fajny kanał, Odnoga Wisły. I myślę, że sprawdzę. Po pierwsze, ile, ile czasu pływa, po drugie, ile to będzie w metrach, czy tam w kilometrach najprawdopodobniej. I teraz co? No myślę, że myślę, że myślę, że tak. Myślę, że za niedługo postaram się taki film nakręcić. Pojadę z kamerą, nakręcę, powiem Wam co i jak. Wydaje mi się, że to bardzo duże znaczenie ma tak naprawdę, czy będziecie na full gazu jechać, czy, czy tam troszeczkę tylko gazu będziecie dodawać, czy tam na pół gazu. Ja będę to tak powiedzmy na pół gazu robił, czyli tak, żeby łódka w miarę szybko płynęła, nie tak, żeby ją podnosiło do góry, tylko żeby normalnie płynęła. I wydaje mi się, że ma znaczenie zanęta, czyli ciężar łódki, czyli pewnie za każdym razem jak rozpędzacie łódkę, to, to więcej prądu bierze. Zanętą i bez. Nie będę dawał zanęty, nie będę dawał żadnych kamieni, nic takiego na pustej łódce sprawdzę. Więc Karolu, czekaj na film, że tak powiem, tym pytaniem mnie zmobilizowałeś do tego, abym sprawdził, ile to ma, ile, ile to pływa, jak długo i ile, ile metrów, czy tam ile kilometrów będzie to pływało. Także co, Karolu, myślę, że odpowiedziałem Ci na wszystkie Twoje pytania.
Jeśli nie, albo jeśli masz jeszcze jakieś pytania, to tam pisz na Facebooku, postaram ci się odpisać. Jeśli będzie tych pytań dużo i takich bardziej konkretnych, no to, no to wtedy nakręcę kolejny film, prawda? Więc tak wygląda, oczywiście nie mój kot, tylko tak wygląda y, mój, że tak powiem, odbiornik wideo, czyli jest to telewizor wyciągnięty z pudełka, wciągnięty do pudełka elektrycznego, z pakietem lipolowym, z odbiornikiem wideo, jak widać, przejściówki porobione. Tutaj są przeze mnie wyjście na balanser, wyjście na ładowanie telewizora i włącznik. Ok, myślę, że to wszystko. Zaspokoiłem Twoją ciekawość, pokazałem wszystko. I co? Wszystkich zapraszam do oglądania następnych filmów. Na razie, cześć.